Witam Państwa, jesteśmy w Nakle nad Notecią, w salonie Dwa Kółka, 30 km od Bydgoszczy. Mieścimy się przy obwodnicy Bydgoszcz-Piła, a dokładnie 200 metrów od obwodnicy. Nasz salon jest największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, kłady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Zapraszamy wszystkich na www.salon2kolka.pl. Wysyłamy pojazdy na cały kraj. Proszę Państwa, dzisiaj prezentujemy pojazd, który nie posiada konkurencji na swoim rynku. Jest jedyny w swoim rodzaju. Pojazd Junak M11 Cafe. Występuje on w dwóch wersjach kolorystycznych. Wersja w czarnym macie lub w czarnym połysku. Pojemność 125. Zupełnie nie jest podobny do modelu M11. Model M11 wygląda zupełnie inaczej. Tu mamy M11 Cafe. 125 cm3, czterosuwowy, dwucylindrowy silnik, dwa zawory na cylinder, chłodzony cieczą, silnik OHC. Wtrysk paliwa, maksymalna prędkość to 85 km na godzinę, 11 koni mechanicznych, posiada wałek wyrównoważający, rozruch tylko elektryczny, hamulce przód i tył, tarczowy hydrauliczny i z przodu i z tyłu, opony. Z przodu 18 100 na 90, a z tyłu 15 140 na 90, czyli grubsza i mniejsza jest z tyłu. Wymiary 2200 długość na 840 szerokość, na 1100 wysokość. Masa własna to 150 kg, dopuszczalne obciążenie 100 kg. Wysokość do siedziska 690 mm, pojemność zbiornika paliwa 14 litrów i ilość miejsc to jedna, czyli ten motocykl jest przeznaczony na jedną osobę. Jest to kolejny pojazd z Junaka z serii tak zwanej M, bo M11, M12, M12 Vintage, M15, w tej chwili bardzo popularny M16. Model M11 Cafe w macie jak najbardziej bardzo, bardzo fajnie wygląda i jest godnym polecenia pojazdem. Zapraszamy na naszą stronę www.salon2kolka.pl. Zapraszamy na nasz kanał na YouTubie, zapraszamy na nasz Instagram oraz na nasz Facebook. Tam zamieszczamy filmy z produktami, które Państwu proponujemy. I proszę pamiętać, www.salon2kolka.pl. Wysyłamy pojazdy na cały kraj.